Żołnierze szóstego turnusu szkolenia podstawowego Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej. Proszę powtarzać za mną. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam!
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej!
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic!
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji!
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego!
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić!
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny!
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić!
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg!
Po przysiędze! Żołnierze wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do szyku! Marsz! Pododdziały składające przysięgę. W tył. Zwrot. Cztery kroki na wprost. Marsz! Tył. Zwrot. Na prawo. Patrz. Poczet sztandarowy. Baczność. Do szyku. Marsz!